Czasami to nawet tak wygląda, że strona ta rządowa jest no przygłucha, powtarzam. Tak jakby pewne wydarzenia się nie działy, a pewne teksty nie padały. To jest tylko wielki krzyk, bo ja tylko czekam, aż ktoś zakrzyknie, jakiś jeden czy drugi polityk, dlaczego nas nie kochacie? No bo już naprawdę jeszcze tylko takich okrzyków brakuje.
I właśnie jaką w ocenie pani profesor odpowiedź na taką sytuację, gdy, co by nie mówić, Zjednoczona Prawica no, cały czas nadaje ten ton, ale też no, widać, że jest w tym rytmie kampanijnym. Jaką odpowiedź na to powinna zaproponować Koalicja Obywatelska czy Koalicja 15 października w sytuacji, gdy, no tak jak powiedziałem, Koalicja Obywatelska no, jest w takim rytmie, a do wyborów daleko, to jakoś to będzie.
No bardzo to ładnie pan ujął. I jakoś to będzie. Aż się tutaj przypomniał Mickiewicz i pan Tadeusz, prawda? Ja z synowcem na przedzie i jakoś to będzie. U nas byśmy mieli Tusk z Sikorskim na przedzie i jakoś to będzie. Nie ma jakoś w polityce, zwłaszcza polityce tak ostro zorientowanej na konflikt, jak to mamy dzisiaj w naszym kraju. Natomiast strona rządowa działa bez koncepcji, naprawdę tak się od ściany do ściany odbija.